Powiem teraz, jak korzystać z aplikacji Mentimeter wykorzystywanej do tworzenia anonimowych sondaży. Aby z niej skorzystać, wchodzimy na stronę mentimeter.com. Następnie za pierwszym razem należy założyć konto. Proszę się nie przejmować tym, że jest to w języku angielskim, bo założenie konta jest bardzo proste. Klikamy Sign Up i możemy się zalogować na przykład swoim kontem Google'owym albo wypełnić tutaj dane, adres e-mailowy i dwa razy potwierdzamy hasło. Ja zaloguję się kontem Google'owym. Trzeba wybrać konto, które chcemy wykorzystać. Przy pierwszym logowaniu warto napisać, w jakim celu używamy. W moim przypadku do edukacji, nauczyciel. Za 0 zł czy 0 dolarów kontynuujemy za darmo. Nie mamy jeszcze żadnych nowych prezentacji, więc można stworzyć nową prezentację, czyli nowy zestaw pytań, klikając albo ten przycisk nowa prezentacja tutaj, albo tutaj. Klikam. W wersji darmowej mogę zrobić prezentację z dwoma slajdami, czyli dwoma pytaniami, które zadam mojej publiczności, czy to będą uczniowie, czy to będą rodzice podczas zebrania na przykład. Zaczynamy od wyboru typu pytania. Może to być wielokrotny wybór, może to być chmura wyrazowa. Najlepiej przydaje się, jeżeli odpowiedzi, które chcemy uzyskać, są jednowyrazowe. Albo pytania otwarte, albo takie suwaczki, które mogą nam określić stopień natężenia zgadzania się na przykład, czy nie zgadzania z danym zdaniem, albo ranking, czyli szeregowanie w kolejności odpowiednio rzeczy, które my tutaj umieścimy, albo pytania i odpowiedzi. Jeżeli to wybierzemy, to uczestnicy będą nam mogli zadać pytania, a później one będą nam się jedno po drugim wyświetlały na ekranie, będziemy mogli się do nich odnosić. Są też pytania quizowe, w których zaznaczamy poprawną odpowiedź albo w których należy wpisać odpowiedź i slajdy z zawartością, których teraz nie będę omawiał. Skupmy się zatem na tych pierwszych. Jeżeli na przykład chcę wybrać wielokrotny wybór, to tutaj w tym polu wpisuję moje pytanie.
I po wciśnięciu Enter ono się już nam pojawi tutaj po polsku. No i teraz tutaj podajemy opcję. Moglibyśmy dodać też obrazki do tych opcji. Możemy określić, czy ostatecznie wyniki będą pokazane w postaci wykresu słupkowego, czy wykresu kręgu, czy wykresu kołowego, a może w postaci kropek. I zostawmy to jako pierwszy rodzaj pytania. Dodajemy nowy slajd, klikając tutaj w lewym górnym rogu na Add Slide. Drugim rodzajem pytania będzie chmura wyrazowa. Klikamy, wpisujemy tutaj pytanie. Tutaj możemy określić, ile odpowiedzi może udzielić jedna osoba. Możemy też dodać tutaj obraz do tego pytania, przeciągając po prostu plik z naszego komputera. Pamiętajmy o tym, że w opcji bezpłatnej dostępne są tylko dwa slajdy. Jest informacja, że osiągnęliśmy maksymalną liczbę pytań dla Mentimetra, więc jeżeli byśmy chcieli trzeci i kolejny slajd dodać, to byłoby to już płatne. Natomiast w naszym przypadku spokojnie poradzimy sobie z dwoma slajdami. Pokażę inny rodzaj pytań. Zamienimy tutaj, nie będzie chmury wyrazowej, ale pytanie otwarte w ten sposób i określamy, czy odpowiedzi będą w takich dymkach umieszczane, czy jedno po drugim wyświetlane na ekranie, czy będzie to taka siatka pływająca z góry do dołu. Innym rodzajem pytania może być na przykład właśnie pytanie z tymi suwakami, czyli jakieś na razie pytanie ogólne. Zgadzasz się z tymi zdaniami i dodajemy tutaj te zdania, kolejne, kolejne. I teraz może to być w formie suwaków, a może być w formie takiego wykresu sieci pajęczej. Zostawimy suwaki. I tak wygląda to nasze pytanie. Jeżeli chcielibyśmy na przykład pytanie w formie rankingu, to tutaj podajemy ustaw dni w kolejności, jak bardzo Ci się podobają. I wtedy uczestnik może po prostu przesuwać te beleczki tak, żeby ta, która najbardziej się podoba, była u góry. Gotowe slajdy, które chcemy udostępnić, tak żeby ludzie mogli na nie odpowiadać, na te nasze pytania, należy wejść w opcję Share, czyli udostępnij.
I tutaj pojawia nam się link, który wystarczy kliknąć i przesłać naszym uczestnikom tej sondy. Ewentualnie możemy kliknąć w tym miejscu i wyświetlić im na ekranie w czasie rzeczywistym kod QR, który mogą po prostu zeskanować, żeby na takie pytanie odpowiedzieć. Jeszcze trzecim sposobem jest podanie adresu strony www.menti.com i poproszenie ich o wpisanie tego kodu składającego się z 7 liczb. I teraz jeśli osoba, której ten link udostępniliśmy, wejdzie na ten link, to ma właśnie te pytania w formie, na które mogę odpowiedzieć. Czyli na przykład ktoś pisze, że we wtorek i tutaj przesyła, klikając ten niebieski przycisk. Warto o tym wspomnieć, bo ten przycisk jest po angielsku. I teraz mamy oczekiwanie, aż prezenter kolejny slajd pokaże, więc prezenter musi przejść u siebie i ten kolejny slajd pokazać. Spójrzmy na to teraz ze strony osoby, która wchodzi na stronę www.menti.com jako respondent i wpisuje ten kod, który od nas jako od prezentera dostała, 357 224, przesyła submit i teraz ma do wpisania właśnie te słowa. Podaj przymiotnik, który określa Twój charakter. I wysyłamy. Pamiętamy submit i pamiętamy też o tym, żeby powiedzieć osobom, które przesyłają odpowiedzi, żeby kliknęły niebieski przycisk dopiero po wpisaniu wszystkich odpowiedzi, które chcą wysłać, i submit. I spójrzmy teraz, jak to wygląda z pozycji obserwującego. Te informacje już się pojawiły na naszej chmurze wyrazowej w czasie rzeczywistym. Przypominam, że na ekranie prezentera, przyciskając strzałki w lewo, w prawo na klawiaturze, mogę teraz przechodzić do pierwszego pytania, strzałka w lewo, i do drugiego, strzałka w prawo. I w ten sposób wyświetlać osobom, którym udostępniamy widok ekranu, jakie są ich odpowiedzi. Jeśli chcemy wyjść z trybu prezentacji, to wciskamy klawisz Escape dwa razy i wracamy do tego miejsca, z którego wyszliśmy. Jeśli ten samouczek się Wam podobał, to zachęcam do kliknięcia kciuka w górę i zasubskrybowania kanału Tarnowskiej Akademii Nauki.
Tarnów. Polski biegun ciepła.